Olu, dzisiaj mam dla Ciebie bardzo ciekawe nagranie, bo przygotowałem dla Ciebie zwroty z języka niemieckiego, których może nie spotkasz w książkach albo na lekcjach, ale spotkasz, kiedy pojedziesz do Niemiec. To są takie zwroty, które słyszałem na co dzień, kiedy mieszkałem 9 lat temu w Hamburgu. Czasami są to małe słówka, a czasami całe wyrażenia, które po prostu pozwolą Ci się wyrażać pełniej i swobodniej po niemiecku. Więc zapraszam! Witam Ciebie na jednym z najbardziej pomocnych w nauce języka kanałów. Jestem siedmiojęzycznym poliglotą, a tutaj dzielę się wiedzą, dzięki której nowych języków uczę się w miesiące i dzięki której osoby, które nie wierzyły, że mogą nauczyć się języka, dzisiaj mówią w językach obcych, podróżują, pracują i rozwijają się międzynarodowo. Nowe nagrania pojawiają się od 2 do 7 razy w tygodniu, dlatego jeśli chcesz być na bieżąco, kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek, który znajduje się obok tego przycisku. My tymczasem przejdźmy do tego, co powiedzieć, kiedy na przykład e, ktoś nas przedstawia jakiejś nowej osobie i że chcemy powiedzieć miło nam. Wtedy po niemiecku powiemy schön Sie kennen czyli miło pana poznać, albo schön dich kennen czyli miło ciebie poznać. I teraz w Niemczech. Forma pan i pani jest na dobrą sprawę trochę nawet częściej używana niż forma yy, niż ta sama forma po polsku, dlatego domyślnie lepiej używać formy z. Yy, obecnie młodzi ludzie yy, Często używają już formy dych i zwracają się do siebie per ty. Przy czym, jak jeździłem do Niemiec, do firm, bardzo często widziałem osoby może trochę starsze, które na przykład pracowały przez 20 lat w jednej firmie i one ciągle były na pan-pani. Dlatego ta forma "zi" jest zawsze bezpieczna i jeśli nie masz pewności, czy zwracać się do kogoś per ty albo per pan. Możesz po prostu pozwolić tej osobie, żeby jako pierwsza użyła jakiejś formy. I wtedy dostosuj się, bo ta osoba po prostu zna język i swoją kulturę, więc najprawdopodobniej jak powie do Ciebie Z, to to jest lepszy sposób, żeby się do tej osoby zwracać. Z kolei, jeżeli rozmawiamy z kimś, kogo już znamy i chcemy zapytać, jak leci, możemy zapytać V Gates, co jest odpowiednikiem naszego co słychać jest najbardziej popularnym zwrotem, albo takim trochę bardziej kolokwialnym, codziennym jest was gate up, które jest odpowiednikiem naszego co tam. Więc raczej użyjemy tego do kolegi. I wtedy możemy odpowiedzieć na przykład Mia, gate is gut, czyli mi leci dobrze albo Mia gate es zolala, oh czyli e, leci mi tak sobie, lub e, Mia gate es prima, czyli leci mi świetnie. Ewentualnie możemy po powiedzieć po prostu Ja es gate, czyli tak, leci, jakoś leci. Z kolei, kiedy chcesz kogoś zaczepić na ulicy, żeby na przykład zapytać o drogę, możesz powiedzieć Entschuldigung. Können Sie mir helfen? Czyli przepraszam, entschuldigung, können Sie mir helfen? Czyli czy może mi Pan albo Pani pomóc? Ewentualnie uprzejmiejszą jeszcze formą jest Könnten Sie mir helfen? Czyli czy mógłby mi Pan pomóc? I wtedy możemy na przykład zapytać Wie komme ich zum Bahnhof? Czyli jak dojdę do dworca. I w zasadzie, kiedy pytamy po niemiecku, gdzie jest na przykład hotel, restauracja, dworzec, to taką formułką, której warto używać jest wie komme ich zu, czyli jak dojdę do. I wtedy, kiedy ta osoba nam wytłumaczy drogę, może zapytać, na ale skla, czyli. Na to jest takie drobniutkie słówko, które po polsku przetłumaczylibyśmy jako no i, no i wszystko jasne, eee, na ale skla. A skoro przy dworcach i pociągach jesteśmy, są jeszcze dwa ciekawe zwroty po niemiecku. Kiedy ktoś Wam o czymś mówi, a Wy w ząb nie rozumiecie, co ta osoba mówi, możecie jej po niemiecku powiedzieć: Ich Versteiner Banhof. Czyli rozumiem tylko dworzec. I to właśnie oznacza ni w ząb, nic nie rozumiem. Bo to jest tak jakby ktoś Wam o czymś mówił i z całej wypowiedzi zrozumielibyście tylko jedno słowo. Bahnhof, tak? Dworzec. Więc to jest taki właśnie zwrot, który używany jest na co dzień. Ich verstehnung o Bahnhof. Ni nie rozumiem. Kolejnym kolejowym zwrotem jest der Zug ist schon abgefahren. Czyli dosłownie pociąg już odjechał, i ten zwrot oznacza, że szansa przepadła. Na przykład ktoś ci proponuje wyprawę do dżungli e, i na początku odmówiłeś, a po dwóch miesiącach dzwoni, że jednak polecisz, e, ale ta osoba mówi, że już nie ma miejsc. To wtedy może ci powiedzieć: Ja, der Zug ist schon abgefahren. Czyli pociąg już odjechał. Następna wyprawa będzie w przyszłym roku. Niemcy mają też ładny zwrot. Ale Anfang ist schwer, czyli wszystkie początki są trudne. Jeżeli nauka języka na początku jest dla ciebie wyzwaniem, możesz sobie właśnie tak powiedzieć. Ale Anfang ist schwer, wszystkie początki są trudne. Mach weiter. Czyli dosłownie rób dalej, czyli kontynuuj, nie przejmuj się, będzie lepiej żeby powiedzieć po niemiecku mam na coś ochotę, możemy powiedzieć ich hab Lust auf etwas, czyli dosłownie mam ochotę na, albo użyć trochę bardziej kolokwialnego wyrażenia ich hab Bock auf etwas, czyli też mam ochotę na coś. Na przykład ich hab Bock aufs Essen, czyli mam ochotę coś zjeść. Zwróć uwagę, że Mówimy w takim języku codziennym trochę skrótowo, więc zamiast auf das Essen powiemy aufs Essen, czyli to das skrócimy do aufs. A żeby zaproponować komuś wyjście do restauracji, możemy powiedzieć wie wäre es mit restaurant, czyli jak byłoby z restauracją. I tutaj zwróćcie uwagę, że znowu mamy skrót wie wäre es, który oznacza wie wäre es. Jak byłoby z restauracją? Jeżeli chcemy się zgodzić na propozycję, powiemy ich bin dabei, czyli ja jestem za tym. A będąc już w restauracji, żeby pożyczyć komuś smacznego, możemy powiedzieć guten appetit, czyli właśnie dobrego apetytu. Kiedy pijemy i chcemy wznieść toast, możemy powiedzieć post, czyli na zdrowie. Przy czym tutaj uwaga, bo przy kichaniu na zdrowie to jest gesundheit, czyli przy piciu prost, a przy kichaniu gesundheit. Kiedy chcemy poprosić o na przykład jeszcze jedno piwo, możemy powiedzieć noch ein Bier bitte, czyli noch jeszcze ein Bier, piwo, bitte, proszę. Kiedy prosimy o rachunek, z kolei powiemy die Rechnung bitte, czyli rachunek proszę. Z kolei, jeżeli wolisz zapłacić kartą, możesz powiedzieć kann ich mit Karte bezahlen? Czyli, czy mogę zapłacić mit Karte. Zauważ, że w tym zwrocie nie ma żadnego rodzajnika pomyt, mit Karte. I bardzo często po niemiecku, kiedy mamy mit, to potem nie ma rodzajnika. Na przykład ee, ein Haus mit Garten, czyli dom z ogrodem. Pomyt, bardzo często pomijamy rodzajnik. Taka wskazówka a propos też gramatyki niemieckiej. Kiedy natomiast chcemy dać kelnerowi napiwek, powiemy sztymdzo, so, czyli zgadza się, reszta jest dla ciebie. Kiedy jesteśmy w sklepie, bardzo często usłyszymy was möchten sie Was möchten sie oznacza. Co chciałby Pan? E, możemy też usłyszeć was wollen sie, czego chce Pan, i po polsku was wollen sie, jest trochę mało uprzejme, natomiast po niemiecku was wollen sie, usłyszymy bardzo często. Przy czym was möchten sie znowu będzie uprzejmiejsze. Kiedy chcemy zapytać o cenę, możemy zapytać wie viel kostet das albo was kostet das? I to znaczy ile to kosztuje. Was kostet das? Dosłownie znaczy co to kosztuje. I jest to bardzo częsty zwrot, który jest używany zamiast wie viel, czyli dosłownie jak dużo kostet das? Z kolei kiedy sprzedawca szuka jakiejś rzeczy dla nas, może powiedzieć einen Augenblick bitte, czyli proszę poczekać momentik. Żeby komuś zaproponować wspólne wyjście, możemy też powiedzieć komstu myt in kino? czyli komstu myt, Czy idziesz ze mną myt, to jest skrót od myt mi, ja, ze mną. Komstu myt. In kino? idziesz ze mną do kina. I wtedy możemy odpowiedzieć albo ja tak. Albo nein, nie. Ewentualnie możesz użyć troszeczkę bardziej znowu takiego codziennego słowa, czyli nie, które jest odpowiednikiem nein. Na przykład nie, ich will zu Hause bleiben. Czyli nie, chcę zostać w domu. Niemcy mają też dość ciekawe słowo jain, którego możesz użyć, kiedy komuś odpowiadasz na propozycję. Jain oznacza i tak, i nie. Jest połączeniem słów ja. I nein. Na przykład join, ich will, aber ich hab keine Zeit. Czyli i tak i nie. Chcę, ale nie mam czasu. I tutaj zwróćcie uwagę, zamiast ich habe keine Zeit, Niemcy skracają bardzo często w języku codziennym habe do hab. I powiedzą ich hab keine Zeit. Słowa, które mogą nam się przydać w dyskusji, żeby na przykład. Wyrazić naszą opinię i nie do końca zgodzić się z opinią naszego rozmówcy, to jest na przykład: no ja. No ja to jest takie, no tak, eee, a potem często mamy ABO, ale. No ja, aber nicht heute, czyli no tak, ale nie dzisiaj. Możemy też powiedzieć eigentlich schon, czyli właściwie to tak. Eigentlich schon, aber nicht heute. Właściwie to tak. Chcę wyjść, lubię na przykład wychodzić, ale nie dzisiaj. Z kolei, kiedy chcemy zgodzić się z opinią naszego rozmówcy, możemy powiedzieć ich sztymediacu, diacu, czyli zgadzam się z tobą. Ich sztymediacu diacu. Albo du hast recht ich habe Unrecht. Czyli Ty masz rację, a ja mam nie rację. Czyli się mylę. Kiedy chcemy, żeby ktoś poczuł się dobrze, żeby się zrelaksował, możesz tej sobie powiedzieć: Entspann dich. Czyli dosłownie zrelaksuj się. Enspannen to jest właśnie zrelaksować się. Albo możemy użyć słówka pochodzenia angielskiego, czyli chillen. Znasz to słowo, bo na przykład mamy je w chillout, czyli właśnie w takiej relaksującej muzyce. I możemy powiedzieć, na przykład, kiedy pojedziemy w austriackie góry, jest. Können wir richtig chillen, czyli teraz możemy się porządnie zrelaksować, możemy się porządnie wychillować. Kiedy ktoś mówi Wam o jakimś dobrym, wspaniałym zajściu, jakie miał w życiu, możecie mu powiedzieć geil, czyli super, albo fet, grubo. Ewentualnie możecie użyć słówka Chas Kras znaczy to samo co geil albo fet. Przy czym to jest troszeczkę takie mocniejsze, bardziej dosadne znaczenie słowa super. Więc tego słowa, czyli kas, nie używajcie raczej na przykład podczas rozmowy o pracę, ale kiedy rozmawiacie z przyjaciółmi jak najbardziej class. mega. Kiedy jesteście na imprezie i troszeczkę już ta impreza Was zmęczyła, możecie powiedzieć ich have fall czyli mam tego podziurki w nosie. Na przykład ich the fall von der Lauten Musik, czyli mam podziurki w nosie głośnej muzyki. I wtedy możecie chcieć wyjść z takiej imprezy i żeby wyjść, musicie się przecisnąć przez, przez tłum. I wtedy powiecie, daw ich mal vorbei, czyli wolno mi się tutaj jakoś przecisnąć, daw ich mal vorbei. Zwróć tutaj uwagę na słówko mal które dosłownie znaczy raz, ale które bardzo często używane jest niedosłownie do tego, żeby troszeczkę wzmocnić zdanie. I Niemcy bardzo często używają tego słowa na przykład w takich wyrażeniach jak zagmal, powiedz no albo powiedz, że kiedy chcemy komuś życzyć szczęścia albo powodzenia, po niemiecku powiemy ich drójkę dia di daumen, czyli ich drójkę ściskam dia tobie di daumen. Daumen to są kciuki. Trzymam za ciebie kciuki. Natomiast jeżeli jesteśmy zaproszeni na urodziny, powiemy alles Gute zum Geburtstag, czyli wszystkiego dobrego na urodziny. Alles Gute zum Geburtstag. Na pożegnanie po niemiecku możemy powiedzieć tschüss, czyli cześć, bez Szpejta, do później, albo machs gut. Machs gut jest odpowiednikiem, niech ci się dobrze wiedzie. Dosłownie mach, rób, es, to gut, dobrze. I zwróć uwagę, znowu mamy taki skrót, czyli S skraca się do samego apostrofy. Machs gut. Czyli wszystkiego dobrego. To tyle, jeżeli chodzi o codzienne zwroty z języka niemieckiego i takie małe detale, które usłyszymy i dzięki którym Twój niemiecki będzie brzmiał naturalniej, tak po prostu bardziej po niemiecku. Jeżeli znasz jakieś inne ciekawe zwroty, napisz mi o tym w komentarzach. Jeżeli masz pytania dotyczące nauki niemieckiego lub innych języków, w których mówię, też napisz mi o tym w komentarzach, bo wasze komentarze są dla mnie najlepszą inspiracją do tego, żeby robić kolejne pomocne w nauce języka nagrania. Czytam wszystkie i po prostu chciałbym robić dla was jak najbardziej pomocne wideo. Dlatego, jeżeli masz pomysły, napisz o tym. Komentować warto też, dlatego że raz w tygodniu, dla osoby, która napisze najlepszy komentarz, losujemy koszulkę kodu Poligloty z jakimś ciekawym, inspirującym lub zabawnym napisem dotyczącym nauki języków. Jeżeli natomiast interesuje ciebie naukę języka w miesiące, zapraszam cię na mój blog kodpoligloty.pl, bo tam, kiedy zasubskrybujesz na stronie, zaczniesz dostawać bezpośrednio na swój mail moje najlepsze wskazówki dotyczące szybkiej. I skutecznej nauki języków. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam i do zobaczenia.